Rzeczywiście rondo na Pobitnym to najbardziej obciążone w tej chwili skrzyżowanie w Rzeszowie. Codziennie tam około czterdziestu tysięcy samochodów przejeżdża, więc, więc prezydent postanowił, żeby ten ruch jakoś upłynnić, właśnie żeby wybudować podziemny tunel. Tunel będzie przebiegał na, na tej linii od Skarbca do mniej więcej skrzyżowania z ulicą Morgową. I to będzie tunel, który będzie, umownie to powiedzmy, otwarty od góry. Czyli to nie będzie taki, że cały, cały czas będzie pod ziemią przebiegał, tylko że góra tu, gdzie jest obecnie, obecnie rondo, yy, to będzie puste. Oczywiście troszeczkę zmieni się też układ komunikacyjny na samym rondzie, czyli, czyli na tym poziomie, na którym jesteśmy yy, też obecnie, ponieważ no, trzeba pewnie będzie dobudować kilka prawo, yy, prawo skrętów. To jest, to jest inwestycja praktycznie niezbędna w tej chwili dla, dla ruchu samochodowego w Rzeszowie. Koszty na razie no, trudno oszacować jeszcze, ale, ale liczymy, że to, że to może około sześćdziesięciu do osiemdziesięciu milionów kosztować.
Czy taka kwota zostanie zapisana w przyszłorocznym budżecie miasta, czy liczycie na jakąś dotację zewnętrzną?
Oczywiście my cały czas, my cały czas staramy się o pieniądze zewnętrzne. No, na razie do tej pory się udaje uzyskać dofinansowanie i to dosyć duże. Tak w tym wypadku też będzie oczywiście, bo, bo dla samego budżetu to by była dosyć poważna kwota. Ale mówię, myślę, że tutaj uda się to dofinansowanie zdobyć. No i tak jak powiedziałem, w dwa tysiące dwudziestym drugim ten tunel powinien być gotowy. W tej chwili jesteśmy na końcówce projektu. Myślę, że, że w ciągu najbliższych dwóch miesięcy ten projekt powinien być gotowy. Oczywiście też będziemy występować o Z R I T, tak żeby do końca roku ten Z R I T, czyli pozwolenie na budowę, uzyskać. No i w przyszłym roku, żeby ogłosić przetarg na początku roku już na samą, same roboty, roboty budowlane. No i myślę, że w ciągu półtora roku mniej więcej ten tunel powinien być gotowy.